Aneta Mleczko, witam. Moim i Państwa gościem jest Michał Głód, prezes powstałego właśnie Tarnowskiego Koła Diabetyków. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry.
Jako główny cel postawiliście sobie przekonać zwłaszcza tych, którzy dopiero dowiedzieli się o chorobie, o cukrzycy, że cukrzyca to nie wyrok. Pan żyje z tą chorobą piętnaście lat i co, można się przyzwyczaić, oswoić cukrzycę?
Trzeba się przyzwyczaić, że tak powiem, cukrzyca, kiedy już na nią zachorujemy, staje się naszą codziennością. Nie możemy, że tak powiem, zapomnieć o tym, że jesteśmy chorzy i żyć jak dawniej, bo niestety skończy się to w bardzo szybkim czasie poważnymi powikłaniami i niestety kiepskim życiem.
No właśnie, to zacznijmy może od samego początku. Jak Pan się dowiedział, że choruje na cukrzycę?
To była stara historia. Byłem wtedy chyba w piątej klasie szkoły podstawowej, kiedy sobie gorączkowałem z bliżej nieokreślonej przyczyny. Okazało się, że mam szkarlatynę. Miałem przez długi czas gorączkę i że tak powiem, mój organ został uszkodzony w wyniku, w sensie trzustka została uszkodzona w wyniku temperatury około czterdziestu stopni utrzymującej się przez długi czas. Jeśli organ został uszkodzony, to niestety o tym nikt nie wiedział, nikt nawet nie potrafił tego sprawdzić, nikt tego nie przewidywał, ale w momencie uszkodzenia organu mm, insulina została, przestała być mm, produkowana, no i niestety w ten sposób nabawiłem się cukrzycy typu pierwszego.
I co ta choroba zmieniła w Pana życiu?
Tak naprawdę to, że trzeba było delikatnie zmienić e, tryb żywienia na powiedzmy trochę bardziej lżejszy niż e, standardowego Kowalskiego, a dodatkowo niestety zmusza do mierzenia mm, cukru przynajmniej koło pięciu, sześciu, w moim przypadku dziesięciu razy dziennie, bo prowadzę dość aktywny tryb życia, a dodatkowo no, przy każdym posiłku jestem skazany na podawanie insuliny w formie wstrzyknięć.
Ale czy cukrzyca jest w jakimś sensie, czy cukrzyca ogranicza, czy Pana ograniczała w realizacji planów?
W żadnym wypadku. Cukrzyca jest...
Skoro te zastrzyki tyle razy dziennie, wstrzykiwanie sobie insuliny, jak to można pogodzić z realizacją planów, z pasjami, z życiem normalnym?
To trzeba pogodzić po prostu. Nie, nie, nie można się ograniczać twierdząc, mam cukrzycę, jestem odcięty od świata. Swego czasu uprawiałem wspinaczkę skałkową, niestety to się wydała inna choroba, która mnie z tego wykluczyła, ale jak najbardziej.
Ale z cukrzycą można jako tako.
Mam rodzinę, żonę, już niedługo dziecko, więc wszystko idzie jak najlepiej.
Słuchając Pana i patrząc na Pana, wydaje się, że cukrzyca to nic takiego, że można żyć. Zresztą Pan o tym mówi, że można żyć normalnie, tak jak przed chorobą, ale z drugiej strony jest to bardzo poważna choroba, No i nie można jej bagatelizować.
Dokładnie. Jeśli ktoś zbagatelizuje cukrzycę, to niestety pierwsze, co tak naprawdę mu grozi, to powikłania, czyli utrata wzroku, stopa cukrzycowa, co za tym idzie amputacja kończyn, uszkodzenie nerek, czyli nic przyjemnego.
Czyli bardzo poważne powikłania. Czy są jakieś symptomy, sygnały ostrzegawcze, które powinny nas zaniepokoić? U Pana rozumiem, że to się wzięło z innej choroby, jak gdyby z powikłania.
Tak, ale symptomy też się pojawiły, tylko nikt nie wiedział wtedy jeszcze, że to jest cukrzyca. Tak naprawdę było wzmożone pragnienie i to jest najczęstszy symptom. Dodatkowo organizm był mocno osłabiony, dużo snu tak naprawdę potrzebowałem. Dodatkowo um, w pewnym momencie, w momencie, gdy już człowiek ma naprawdę wysoki cukier, można od niego wyczuć delikatnie winny zapach, tak jak otwar- świeżo otwartego wina. To już jest po prostu sygnał, że naprawdę mamy wysokie stężenie cukru w organizmie i nie ma tak naprawdę na co czekać.
Dlatego często zdarza się, że osoby chore na cukrzycę, kiedy zasłabną gdzieś, są traktowane jak osoby pijane.
Nie. To jest inna sytuacja. To jest sytuacja, kiedy mamy niski cukier. W momencie, gdy ktoś ma niski cukier, może się zdarzyć, że tak naprawdę nie kontaktuje ze światem. Nie wie, co się do niego mówi, bo mózg jest skupiony na tym, żeby zdobyć glukozę. Nieważne skąd, nieważne jak, po prostu stara się ratować. Wtedy po pierwsze człowiek może się delikatnie zataczać, bo tak naprawdę mięśnie są osłabione. Dodatkowo, jeśli ktoś do niego coś powie, może odpowiadać całkowicie losowymi odpowiedziami.
Czyli ta wiedza o cukrzycy nie jest potrzebna samym cukrzykom, samym osobom, właśnie, raczej społeczeństwu.
Raczej społeczeństwu.
To my powinniśmy wiedzieć, jak reagować na takie osoby.
Tak, dokładnie tak, bo
No właśnie, jak reagować, jeżeli no, mamy podejrzenia, że ta osoba, która gdzieś zasłabła na przystanku czy w autobusie, ma cukrzycę, co powinniśmy zrobić?
jeśli widzimy kogokolwiek, kto zasłabł, tak naprawdę zadzwońmy po lekarza, tak, po pogotowie, no bo nie jesteśmy w stanie oszacować, czy ktoś zasłabł, bo ma cukrzycę, jest w stanie upojenia alkoholowego, czy też cokolwiek innego mu dolega. Niestety obecne społeczeństwo jest, cechuje się dość sporą znieczulicą i to trzeba przyznać. I tak naprawdę w momencie, gdy widzimy osobę, która na ławce sobie leży albo się zaczyna zataczać, coś ma mrocze, nie, nie, nie potrafi kontaktować, to ludzie ignorują to, bo mają wizję, że to jest na pewno ktoś, kto spożył za dużo alkoholu i, i, i trzeba uniknąć tego człowieka.
I właśnie dlatego powołaliście koło diabetyków, żeby także edukować na temat cukrzycy.
Tak. Koło powstało w sumie w dwóch głównych celach. Z jednej strony jest to taka Ostoja dla osób chorych, ich rodzin i innych ludzi, którzy po prostu chcą się czegoś dowiedzieć o tej chorobie. Na chwilę obecną, w sumie w dniu wczorajszym, czyli siedemnastego, było pierwsze spotkanie, gdzie już mieliśmy rozmowę, jak i po co mierzymy cukier, gdzie naprawdę...
Spotkanie w słodkim punkcie, bo tak przewrotnie nazwaliście to miejsce.
Dokładnie tak. <laughs> W słodkim punkcie, tak. Tam ludzie dowiedzieli się, dlaczego tak naprawdę jest warto mierzyć cukier i co tak naprawdę ta kontrola choroby im da. Naprawdę sporo osób z typem drugim cukrzycy, bo też cukrzycę dzielimy na różne typy, było zszokowanych, że mierzenie cukru tak naprawdę w momencie, gdy oni się dobrze czują i mają świadomość tego, że a, nie zmierzę raz, drugi, to nic się nie stanie, albo wręcz odwrotnie, za każdym razem jak mierzą, to mają zły cukier, więc po co sobie będą zawracać tym głowę dalej, że to ma jakikolwiek sens i staram się edukować.
No ale przecież wszyscy cukrzycy są, przynajmniej powinni być pod opieką lekarską. To nie wystarcza? Takie koła są potrzebne?
Powiem tak, jeśli pacjent będzie chciał oszukać lekarza, to i tak go oszuka, bo przy, po przyjściu do lekarza, lekarz na co spojrzy? Na zapis cukrów, który tam pacjent przyniesie mu w dzienniczku. Już wczoraj słyszałem od grona pacjentów, że a, zdarzyło mi się uzupełnić zeszyt na kolanie. Więc uzupełniali go po prostu wynikami całkowicie sobie.
No ale tak naprawdę szkodzimy sami sobie.
Dokładnie, więc chodzi o to, żeby nie tyle ułatwić życie lekarzom, co zakorzenić wśród pacjentów wiedzę o tym, że to, jak oni będą prowadzić tą cukrzycę, od tego zależy ich życie. I to, w jakim stopniu to życie będzie dobre, bo nie oszukujmy się, po powikłaniach stanie się już ciężkie i to nie tylko dla nich, tylko też dla ich rodzin.
Czyli co, żeby nie dopuścić do powikłań, trzeba badać sobie ten poziom cukru, cały czas sprawdzać, brać lekarstwa regularnie.
Kontrolować się.
Mówił Pan też o symptomach, które powinny nas zaniepokoić, ale jeżeli ktoś chce dla świętego spokoju upewnić się, że na pewno nie ma cukrzycy, jakie mhm. badanie powinien wykonać?
Poziom glukozy albo krzywą, tak.
Najprostsze, bardzo proste badanie, które może nas uspokoić albo które może nam w przyszłości uratować życie też.
Dokładnie. Dokładnie tak. Jeśli na nim wyjdzie coś niepokojącego, lekarz najprawdopodobniej skieruje pacjenta na krzywą cukrową, gdzie już, że tak powiem, po pierwsze spożyje większą ilość glukozy, a dodatkowo będzie widoczne, jaki cukier był przed, jaki był w trakcie, że tak powiem, spożycia tej glukozy i po. Także wtedy dokładnie przebieg, jesteśmy w stanie oszacować, jak organizm zachowuje się na dużą dawkę glukozy w organizmie, ale to już jest w momencie jakiegokolwiek podejrzenia. Dla zwykłego człowieka wystarczy zwykły pomiar cukru.
Powiedział Pan przed chwilą, że cukrzyca jest nazywana chorobą cywilizacyjną. W samym Tarnowie szacuje się, że choruje na nią sześć i pół tysiąca osób, a pewnie drugie tyle nie wie, że choruje.
Sądzę, że tak. Robiliśmy akcję przesiewową rok temu na trzysta osób zbadanych.
dwadzieścia pięć przypadków były to osoby, które miały już taki stan podcukrzycowy, także coś tam się zaczynało prawdopodobnie dziać, a około sześciu osób przyszło na badanie z cukrem rzędu trzysta, gdzie maksymalna granica to powiedzmy jest tak około stu sześćdziesięciu i całkowicie nie zdawało sobie sprawy, że są chorzy.
A wiadomo, skąd bierze się cukrzyca? To możemy powiedzieć, że tak, jemy dużo słodyczy, to mamy cukrzycę, albo za mało słodyczy mamy cukrzycę?
To znaczy tak, e,
Czy to nie ma związku w ogóle z, ze słodyczami?
mamy, ma, mamy, mamy dwa typy cukrzycy. Cukrzyca typu pierwszego dawniej była nazywana cukrzycą młodzieńczą, teraz już nie ma tego podziału. To jest po prostu cukrzyca, w której uszkodzony jest organ e, trzustka. W jakiś sposób został uszkodzony. I tu, tu po prostu człowiek zapada na cukrzycę. W cukrzycy typu drugiego jest to cukrzyca spowodowana najczęściej tym, że prowadzimy niewłaściwy tryb życia, to znaczy spożywamy najczęściej dużo jakichś tam tłustych posiłków, mamy za małą aktywność fizyczną i pomimo, że produkujemy insulinę, nasz organizm w pewien sposób ma insulinooporność, już przestaje wchłaniać tą insulinę w taki sposób, jak powinien. Dlatego te osoby trzeba wspomagać lekami.
Czyli tak naprawdę sami możemy się wpędzić w tę chorobę, z tego co Pan mówi.
Dokładnie tak. No, te, te, da, tak jak mówiłem, cukrzyca typu pierwszego dawniej była nazywana młodzieńczą. Teraz coraz więcej młodych osób już w szkołach podstawowych, w gimnazjach i liceach ma cukrzycę typu drugiego, czyli dawniej nazywaną to osób starszych. Dlaczego? Bo jest niewłaściwy tryb życia. Uciekamy z W F u, zajadamy się, że tak powiem, fast foodami i prowadzi to niestety do tego, że mamy epidemię.
Dlatego właśnie chcecie edukować też najmłodszych. Wiem, że macie w planie stworzenie specjalnego komiksu, który będzie rozdawany w szkołach. Jak to będzie wyglądało?
Tak. Jest pomysł na naszego superbohatera, o którym jeszcze nie chcę mówić głośno, ale superbohater będzie po prostu prowadził obserwację tego społeczeństwa i właśnie uderzał w te punkty, które są wrażliwe, czyli właśnie jedzenie, prowadzenie niezdrowego trybu życia, jedzenie jakichś fast foodów. Generalnie będzie starał się szkolić dzieci z tego, jak można łatwo poprawić swoje życie. I właśnie serię komiksów chcemy wydać i wypuścić potem do szkół. Co z tego wyjdzie, jeszcze zobaczymy, ale mam nadzieję, że wszystko będzie na, jest na dobrej drodze.
Czasami łatwiej edukować dzieci niż dorosłych, przyzna Pan.
To jest jak najbardziej słuszna uwaga. Na chwilę obecną mieliśmy już kilka spotkań, takich powiedzmy luźnych spotkań cukrzycowych, gdzie tak naprawdę rozmawiałem właśnie z dziećmi ze szkół podstawowych, tudzież gimnazjów i co? I tak naprawdę mm, zadawali pytania, które były prostymi pytaniami, czym jest cukrzyca, jak żyć i tak dalej, ale wraz z kolejnymi pytaniami udało się nawiązać na tyle dobry kontakt, że oni zaczynali rozumieć, gdzie popełniają błędy, więc mam nadzieję, że Nasze spotkania przyniosą dobry rezultat.
No i może nie trzeba będzie likwidować fast foodów ze szkolnych sklepików, bo dzieci po prostu będą same wiedziały, że tego nie należy jeść.
Mam taką nadzieję.
Powiedzmy jeszcze na koniec o tym słodkim punkcie, gdzie on jest, kiedy odbywają się spotkania, kto może na nie przyjść.
Słodki Punkt znajduje się na Pułaskiego dziewięćdziesiąt dwa w Tarnowie. Kiedy odbywają się spotkania? To jest trudne pytanie. Najbliższe odbędzie się osiemnastego marca. Jest to bodaj środa o godzinie siedemnastej i kolejne za kolejny miesiąc też w środę, jeśli dobrze pamiętam. Na te spotkania może przyjść każdy, kto ma cukrzycę bądź ma osobę jakąś chorą z cukrzycą i chciałby się czegoś dowiedzieć o chorobie. Najbliższe spotkanie właśnie osiemnastego marca będzie o prowadzeniu mm, zdrowego trybu życia w sensie tworzenia posiłków, które są optymalne dla osób.
I to są prelekcje prowadzone przez specjalistów.
Tak, dokładnie, przez osobę, która choruje na cukrzycę od trzydziestu pięciu lat i jest też specjalistą w tej dziedzinie. A, tak jak mówię, no, najbliższe spotkanie będzie dotyczyło żywienia w cukrzycy i myślę, że wniesie sporo dobrego dla osób, które już się tam pojawiają.
Bardzo dziękuję. Michał Głód, prezes powstałego właśnie Tarnowskiego Koła Diabetyków, był gościem Tarnowskiej T V. Aneta Mleczko, dziękuję za uwagę.